Witam serdecznie, moim gościem Mateusz Szczecina, Whisky Bar.
Witam serdecznie.
Mateusz, kończycie dziewiątą kolejkę przedwakacyjną w bardzo dobrym stylu, cztery dwa pokonujecie Ibis, ale łatwego spotkania tutaj nie było. Musieliście się napracować, żeby te trzy punkty wywieźć. Zgodzisz się?
Tak, zgodzę się, nie wykorzystaliśmy dużo sytuacji tam. Dobry popis bramkarza Ibisu, no bo było parę tych setek, które powinniśmy wykorzystać. Nasz bramkarz też się sprawdził, bo też były kilka takich mocnych akcji. No ale jest cztery dwa, pogoda też niesprzyjająca, upał, więc daliśmy radę.
Ale robicie swoje, kolejne trzy punkty dokładacie i odskakujecie po raz kolejny rywalom. Zbliżacie się do Mariposy Galacticos, tam będzie dzisiaj pojedynek bratobójczy. Patrząc na dziewięć kolejek, jesteście zadowoleni? Trzecie miejsce na pewno, a może, może nawet wyżej.
Tak, tak, jesteśmy bardzo zadowoleni. No, z poprzednich lat widać, że zrobiliśmy duży progres. Skład się troszeczkę zmienił, ale daliśmy radę.
Jak wykorzystacie okres wakacyjny na trenowanie, sparingi czy odpoczynek?
Myślę, że wszystkiego po trochę.
Patrząc na dzisiejszy mecz, Ibis zagrał dobrą piłkę?
Myślę, że jeden z ich lepszych meczy, nie?
Ostatnimi czasami bardzo dobrze spisuje się Kamil Cabak, który dzisiaj pokazał, że należy mu się miejsce w bramce, bo wiele tych strzałów dzisiaj wyciągnął, prawda?
Tak, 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 tak jak wcześniej powiedziałem, no, pokazał klasę.
Pokazał klasę. Mateusz, z takim nastawieniem, z taką grą można myśleć o ekstraklasie, bo powoli już jesteśmy poza półmetkiem ligi, więc zbliżamy się do końca rywalizacji.
Myślę, że tak, że mamy szansę.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.